Siemanko, jest 7 rano i dotarłem do tego magicznego miejsca. Dokładnie do Goreme, miejscowości koło Kapadocji. Jestem w szoku. <laughs> Szczerze powiem. Czekajcie, znajdę jakieś fajne miejsce, żeby wam to pokazać. Wiecie co, teraz nie będzie tego tak dobrze widać, ale to są domy i hotele w skałach. Ale czadowe. Dobra, idę szukać hotelu, bo nic nie mam. Wiecie co najlepsze? To jest taka cisza, nikogo nie ma. <laughs> Pomyślcie, że właśnie w tych wszystkich tych skałach, które wyglądają jak małe wulkany, ludzie mieszkają. Tylko wiecie, jaki jest problem? Stoję pod drugim hostelem i drugi hostel jest zamknięty. A Booking pokazuje mi, że w ogóle nie ma tu nic w tej lokalizacji. Wszystko jest pozamykane. Ludzi nigdzie nie ma. <laughs> I w jakimś opuszczonym mieście, już prawie 8. Ciekawe. Ciekawe, czy jakikolwiek hostel znajdę. Bo jak wpisuję w Bookingu, to w ogóle żadnego mi nie pokazuje hotelu w tej lokalizacji. Oczywiście są tutaj hotele i hostele, ale nie wiem, czy nie są pozamykane. Zobaczyłem pierwsze auto na ulicy, czy jednak ktoś tu jest. <laughs> Dobra, idę szukać jakiegoś śniadania. Dobra, znalazłem jakiś hotel. Wszystkie hostele niestety zamknięte. Ale super to jest w tych skałach porobione, co? I tam normalnie ludzie mieszkają. Niesamowite to jest. Idę właśnie tutaj teraz na taki punkt widokowy. Pokażę wam z góry, no i później na śniadanie, bo jestem mega głodny.
Jak porozmawiałem teraz z właścicielem mojego hotelu, mówi, że niestety słaby okres dla mnie tutaj teraz będzie, ponieważ balony nie latają. Podziemne miasto, które tutaj jest też, bo jedno było to właśnie tutaj drążone w skałach, a drugie było podziemne. Niestety też jest zamknięte. Patrzcie to. Czekajcie, wejdę na samą górę. Tutaj jeszcze jestem z drugiej strony tej góry. Tutaj też widać, tu widać okienka w tych skałach, tam widać okienka, tam, czyli tutaj wszędzie też normalnie albo ludzie mieszkali, albo mieszkają. Na dole konie. Niesamowite to jest. Czekajcie, pokażę wam miasto. Tutaj wchodzę na punkt widokowy i już wam pokazuję. Patrzcie. Goreme. Szczerze, muszę przyznać, że niesamowite to jest. Spodziewałem się, że będzie takie wow. No jest. <laughs> Konkretnie na maksa. Coś pięknego. Kolejne miejsce, które wam polecam. <laughs> Żebyście przyjechali zobaczyć. Na przykład mi to miejsce polecało tyle ludzi, że normalnie w komentarzach to cały czas się tylko powtarzało. Jedź do Kapadokii, jedź Kapadokii, czy Kapadocji, jak to tam sobie ktoś mówi. No i przyjechałem. <laughs> I dziękuję bardzo. Bo naprawdę cudownie. No, ale jestem głodny, także muszę jeść. Później tu przyjdę na zachód słońca, podobno to jest najładniejszy zachód słońca. Jednak stwierdziłem, że jeszcze pójdę kawałek, bo można tam przejść i coś więcej zobaczyć.
Pamiętajcie o konkursie. Zgadujcie w komentarzach, do jakiego kraju lecę następnego. To już za... Czekajcie, ten film będzie w czwartek, czyli za 2 dni. Będę musiał sobie tu wieczorem pochodzić, znaczy nie wieczorem, tylko po południu pochodzić między tymi domami. Coś jeszcze miałem powiedzieć. Aha! Dziękuję za miły odzew. Czekajcie, bo wie. W sprawie koszulek. Wiadomo, doszły to więcej ludzi zamawia, nie dziwię się. Jeśli ktoś chce jeszcze, napiszcie maila. To wszystko wyjaśnię co i jak. I dziękuję, bo to wsparcie mojej podróży. Dzięki temu mogę Wam pokazywać te piękne miejsca. Jestem teraz na szczycie góry. Ale patrzcie, tu na dole normalnie są gospodarstwa. Muszę zapytać kogoś, czy mi ktoś pozwoli wejść do takiego domu. Żebym sobie tam zobaczył. Z chęcią tam pójdę. Kolejne. Mega czad. O, tam widzę, że tam w ogóle można sobie wjechać, bo są jakieś samochody. Ach, nie zobaczycie, bo jest pod słońce. Ale jest tu tyle miejscówek, że dzisiaj to zrobię z buta nieźle kilometrów. Nie no, tak bardzo żałuję, że nie będzie tych balonów. Ach, niestety. Dobry powód, żeby tu jeszcze kiedyś wrócić. Bo tak w ogóle to też to podziemne miasto bym chciał zobaczyć. To też jest powód. Tu podobno wszędzie normalnie jest, nie wiem jak długie, jak duże, ale podobno duże. Że chciałem to zobaczyć. No. Nie tym razem. Całe szczęście, dobrze, że nie da się wszystkiego zamknąć. I chociaż mogę to popodziwiać. Pokażę wam dokładnie, gdzie jest mój hotel. Tutaj dokładnie to. Tam na dole mieszkam. Zaraz wam pokażę, jak wygląda. Znaczy nie, teraz idę na śniadanie. Później wam pokażę, jak wygląda. Tak w ogóle zaproponowałem właścicielowi hotelu, w którym się zatrzymałem, Znaczy wiecie, najpierw zagadałem tak, a dużo Polaków tu przyjeżdża i tak dalej. No tak, nawet przyjeżdżają i tak dalej. W sumie to z dużo rejonów, znaczy dużo krajów Europy i tak dalej, ale że Polacy też, on lubi Polaków i tak dalej, wiadomo, nie, nabija tam. Wiesz, <laughs> nie wiem po co. Ja w końcu przychodzę do sedna. Ja mu mówię, że wcześniej tam gdzie byłem, robiłem reklamę temu hotelowi, w którym się zatrzymałem. Może też by chciał, za to się za darmo prześpię u niego. A on mówi, o nie, nie, wiesz, reklamę możesz zrobić jak najbardziej, ale nie, za darmo to nie da rady. A ja mówię, no ale wiesz, ja coś tobie, ty coś mi i będzie wszystko fajnie. Nie, nie, tak to nie. <laughs> W ogóle zaczął mi wciskać chyba wszystko, co tylko możliwe. To też się nie ma co dziwić trochę. Jest jak jest. Ale z drugiej strony trzeba myśleć przyszłościowo. Jeśli ja bym zareklamował jego hotel na moim kanale, jest duże prawdopodobieństwo, że ktoś by do niego przyjechał, po prostu z moich widzów. Jeśli tu akurat by był. Bo ten hotel wcale nie był drogi, bo tu ogólnie w tym mieście nie są tanie hotele, a ja zapłaciłem 60 zł za noc. To nie jest drogo tak naprawdę. No ale nie chciał. Nie to nie, a i tak wam go pokażę. Ja to jestem taki, że i tak pokażę. Na początku trochę ze mną podwiedzacie tak trochę miasta, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. O, tak się balony brało i się leciało fajnie. To naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo tych samych balonów, znaczy nie tych samych, tylko w tym samym czasie balonów startuje. Ja już leciałem balonem, jak byłem w Laos. Było fajnie i niefajnie, ponieważ poleciałem porannym lotem, a powinienem popołudniowym. Dlatego to był mój błąd. Ale tam za ten lot zapłaciłem bardzo tanio. Z tego co pamiętam, to chyba 60 dolarów. Chyba tak. O, czekajcie. O, widzicie. Normalnie okienka, pokoje porobione. Niesamowite. Jest przerąbane, jest godzina 9. Wszystkie restauracje są pozamykane. <laughs> Jakim cudem. Jakieś tam biuro podróży, sklepiki są, ale restauracje, kawiarnie, wszystko zamknięte.
Gdzie ja zjem? <laughs> Dobra, zrezygnowałem. Opcje są dwie. Albo to wszystko po prostu otwierają później, albo to jest miasto duchów. <laughs> Bez turystów to miasto nie żyje po prostu. Niestety też tak może być. Bo wiele miejsc na świecie jest takich, którzy bez turystów niestety nie ma. Hello. Idę po prostu do normalnego sklepu. Wezmę sobie, żeby coś przekąsić. No idę się jeszcze przespać, bo spałem może jakieś 5 godzin i to na raty. Zresztą chyba widać, że nie wyglądam za dobrze. Także jeszcze... Cześć, piesiu! Ale się cieszę. No, pieski są super. A to jest hotel, w którym się zatrzymałem. Już wam pokażę, jak wygląda. Tu sobie można posiedzieć, ale oczywiście nie o tej godzinie, bo jest gorąco jak nie wiem. Już wam pokażę mój pokój. No i tak. Myślę, że jak za 60 zł to jest naprawdę super. Przespałem się trochę, od razu mi lepiej. Startuję z treningiem. Jakieś 40 minut treningu i idę zwiedzać. Szczerze mówiąc, to teraz jest tak gorąco, że nawet mi się nie chce. <laughs> Także wolę sobie odczekać do jakiejś 17, wtedy już słońce trochę niżej będzie. Także będzie świetnie. Jaki będę trening robił? Tak jak zawsze. Ogólnorozwojówkę. Każdy mięsień po 100 powtórzeń mniej więcej, żeby zrobić. No i tyle. I oczywiście dziękuję za wspieranie mnie w tym Ground Game, SFD, Sibiga Fight Gear. Te trzy firmy są ze mną cały czas, także naprawdę dziękuję. W opisie pod filmikiem znajdziecie oczywiście zniżkę do tych firm ode mnie. Znaczy od nich, <laughs> od nich ode mnie jakoś tak. <laughs> Dobra, startuję. Trening skończony. Plecak zabrany, dron. Idę teraz na jakiś obiad, bo w sumie jest już po 16, a zjadłem dzisiaj tylko dwa małe jogurty i paczkę orzeszków. Także nieciekawie. <laughs> Pokażę wam właśnie za mną tam. Nie wiem, czy remontują pokoje w tych skałach, czy co. Ale coś tam robią. Czekajcie, odwrócę wam.
Tu ogólnie widzicie, że wydrążone jest w skale, no i oczywiście wiadomo, że trochę jest zalane też pewnie jakimś umocnieniem. Ale i tak robi to wrażenie. O kurde, zaczyna kropić. Chyba tylko jedna chmurka jest. Mam nadzieję, że przestanie, bo wieczorem podobno tu jest przepiękny zachód słońca. No i bardzo chciałbym to zobaczyć, bo jutro już stąd wyjeżdżam. Tu jest świetne. Wydrążone wszystko też. Ten samochód się fajnie tu komponuje. Pokażę wam jeszcze z drugiej strony. Nie no, to jest takie miasto, że jak się podróżuje po Turcji, to uważam, że naprawdę trzeba to zobaczyć. Ktoś może mi teraz zarzucić, że to turystyczne miejsce i tak dalej, oklepane. No ale właśnie takie oklepane, które trzeba zobaczyć. Tu jest historia tego miejsca, na pewno piękna. Oto mój pyszny obiadek na dzisiaj w tureckim stylu. Grillowane mięsko, baranina, tutaj mielone, kurczaczek, warzywka, ryż. Naprawdę pyszne. No i z takim widokiem. Nie jest fajnie. O, jest prąd. Właśnie wam miałem nagrać, że nie mam jak się stąd ruszyć, bo tak leje. Dodatkowo odcięło prąd, czyli nie mam jak zapłacić, bo chciałem kartą zapłacić. <laughs> I jeszcze przez chwilę nie było internetu w ogóle, tak lało. Także nadajniki nawet nie działały. No ale spoko, się teraz zmieniło. Dopijam kawkę i jakoś będę musiał się stąd zwijać do chaty, bo nic nie zrobię. Powiem tak, pod ostatnim vlogiem, gdzie jadę dalej, ktoś zgadł, nie powiem ile osób, no ale to jest ciekawe. <laughs> Naprawdę lubię, jak staracie się zgadywać. I każdy ma jakieś inne tam te pomysły. Znaczy, no może nie każdy inny, ale każdy na coś fajnego wpada, także działajcie dalej. Właśnie porozmawiałem tutaj z właścicielem tego i mówi, ale masz pecha. Mówi, cały miesiąc nie padało, gorąco tak, że się nie dało wytrzymać. No i dzisiaj pierwszy raz. <laughs> A ja akurat na jeden dzień tylko jestem. Ach. No dobra, no mam nadzieję, że chociaż wam pokazałem tyle, ile się dało. Ale miał być jeszcze dron. Miał być zachód słońca, bo jest tu podobno przepiękny zachód słońca. No ale musicie mi to wybaczyć, no. Niestety. Muszę się ogolić znowu. Zarosłem trochę.
Wiecie, że ja jestem człowiekiem, który nie lubi odpuszczać. Jak sobie coś powiem, <laughs> to lubię to zrobić. A obiecałem sobie, że chcę zobaczyć to miasto, tą Kapadokię całą. Bo jestem w mieście Gorema, dokładnie. No, ale ta Kapadokia to jest cały ten rejon tutaj. Ja chcę to zobaczyć z drona. Chcę zobaczyć, jak to wygląda wszystko z góry. Dlatego wstaję na wschód słońca. Kręcę dla Was piękny materiał, który będzie w dalszej części tego odcinka. No i odpalam drona. Tylko muszę liczyć na to, że nie będzie padało, że będzie w miarę ładna pogoda. Chociaż no na pewno będzie, bo to że teraz padało, to był po prostu pech. O. Takie chatki. Czy ja idę dobrze w ogóle? Chyba tak. No. Także wstaję przed szóstą. Tutaj w tych akurat nikogo nie ma. No, a tutaj to już jest hotel. Ale to już... Czekajcie, bo nie wiem, czy ja już tu byłem. <laughs> Wszystko podobne do siebie. Zresztą ja się zaczynam gubić. Czy tu byłem, czy nie? No ale koniec końcem i tak jest to niesamowite. No i patrzcie to, typowy Piotr numer 2. Spodenki to pół biedy, ale całe buty zalane. Ja normalnie zwariowałem. <laughs> 5 rano. A ja idę na wschód słońca. Romantyczny Piotrek. <laughs> Nie no, serio, chcę to zobaczyć. A już widzę, że się jasno robi, dlatego muszę się śpieszyć. <laughs> A jest... O. Jest 5:10 dokładnie. A już prawie jasno. Niedobrze. Wiecie co? Wschód słońca to chyba słaby będzie. Szczerze mówiąc. Bo chyba on za górą się zaczyna. Tak w ogóle normalnie na wschód słońca to tutaj startują normalnie dziesiątki balonów. Niestety nie teraz. Szkoda. Bo właśnie teraz powinienem być przy balonie i się szykować, żeby lecieć. To jakaś sesja zdjęciowa. Ślubna.
A ja tutaj zauważyłem, że ten chłopak stąd szedł. Też stwierdziłem, że tutaj pójdę i to było bardzo dobry pomysł. O. O. No. Ale co? Powoli się zaczyna. Tak w ogóle w tym odcinku zadawajcie pytania do Q&A. Wybiorę 10, odpowiem na nie. Kiedy? Jutro. Jutro. Także zadawajcie dzisiaj. Jutro albo pojutrze, jakoś tak. Nie, raczej pojutrze, sorry. Pojutrze na nie odpowiem. No. To będzie takie podsumowanie Turcji. Także pytajcie o Turcję najlepiej i w ogóle. No i się zaczęło. Dobra, odpalam drona.
Dobra, myślę, że się podobało. Jestem bardzo zadowolony z tego materiału. Szczególnie z lotu dronem. Coraz lepiej mi to wychodzi. No i też miejsca są takie, że bardzo mi sprzyjają do tego, żeby kręcić. Piękne, to miejsce jest naprawdę piękne. Będziecie mieli okazję, przyjedźcie do Kapadocji, przyjedźcie naprawdę.
Ja mam nadzieję, że kiedyś będę miał jeszcze raz okazję, no ponieważ na pewno chciałbym przelecieć się tutaj balonem, bo no sami widzieliście, jak to wygląda z drona, to z balona też musi być pięknie. Dobra, idę spać dalej. Jest przed 6. Pośpię jeszcze 2 godziny. Zacznę montować tego vloga dla was, żebyście go dzisiaj mogli zobaczyć. No i tyle, no. <laughs> Na sam koniec pamiętajcie, konkurs trwa, zgadujcie, gdzie lecę. I dodatkowo piszcie komentarze do Q&A, ponieważ chcę tam na parę odpowiedzieć. Może tak być, że będę dość długo w podróży. No, także po prostu trochę poopowiadam. Dobra, dziękuję bardzo, <laughs> że oglądaliście. Sorry, jeszcze śpię. Ja się tak naprawdę jeszcze nie wybudziłem ze snu. <laughs> Ja teraz po prostu... No nie wiem, jak to powiedzieć nawet, no. Ale nie śpię, ale w głowie śpię. <laughs> Dobra, dzięki wielkie, pozdrawiam.